Ty, dziewczynę mają nawet. No, najwięcej się drze, kurwa, women. Fu! Kurwa, kurwa, wiszę gdzieś. Siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale z gry The Forest. Zrobimy sobie taką seryjkę, tak, zanim wyjdzie Son of the Forest, bo ta gierka wychodzi w lutym. Zagramy sobie w to. Szczerze, miałem bardzo mały kontakt z tą giereczką, także już teraz możesz dupnąć łapeczkę w górę, drogi widzu, napisać komentarz, zasubskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a ja zapraszam do oglądania. Oczywiście gierka jednoosobowa. Lecimy nową gierkę. Zalecany tryb gry, normalny. No, to będzie coś dla mnie na normalnym trybie. Tam była jakaś wskazówka, że podpalone kukły będą trzymać chyba z dala kanibali czy coś takiego. No i okej. Jesteśmy my. Jest mały rudy Timmy. Poradnik przetrwania dla Timmy'ego tutaj od starego.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelt.
I się zaczyna.
Flight attendants and cabin crew, please be...
Ale telepie. Telewizory gasną. Głośno, głośno. Boże, Timmy, kurwa, trzymaj się. Ataku dostał chyba. Ucichło. No i jest ten szef, nie? Tych kanibali. On strasznie wygląda, jakby poparzony był. A my się czołgamy do niego, tak o. On nas chyba nie zauważył, albo po prostu porwał nam Timmy'ego, nie patrząc na nas, mając nas w dupiu. W dupie, jak zwał, tak zwał. No. Mamy jakieś napoje, przeszukujemy sobie samolocik elegancko. Tu coś jest też. Żarełko. Strasznie głodny, nie? Ciekawe, ile tu leżał chłop. Pić się chce. Wszystko się chce. Kolejne żarełko. Tu leży stara zaciukana. Cyk, kolejne jedzonko. Okej, jest siekierka. No, otwórz. Urwa, jak krzyczy chłop. A czemu nie chcesz tego? O właśnie. Jakieś pieniądze, coś tego. Pozbieramy sobie wszystkie itemki. Kamień, piłka. Na chuj mi piłka. Będę sobie w kanibali kiedyś rzucał, będą mi aportować, jak ich w końcu oswoję. Patyk. Wszystko tu jest, widzowie. Szałas zaraz będzie normalnie budowany. Tkanina do ekwipunku, taśma izolacyjna.
Nie wiem ogólnie, jeżeli graliście, a pewnie graliście albo u kogoś oglądaliście, nie wiem, gdzie najlepiej rozbijać obóz, czy gdzieś koło wody, czy gdzieś tam między jakimiś skałami, czy cokolwiek. No na pewno musi być to takie miejsce strategiczne, tak, żeby te kanibale zasrane łatwo mnie nie dorwały. Sporo jest tutaj tych bagaży. Kolejna piłka. O, szła! Na 102 metry. Cyk, cyk, cyk. Czekolada, gacie. No czyste gacie się na pewno przydadzą człowiekowi w puszczy. A, normalnie fotel przesuwamy do masażu. Wszystkie walizki otwarte? Nie, ta jeszcze. No ta, żeś zamach wziął potężny. Dobra. To jest jakaś plaża. Bardzo blisko. Nie wiem, to w ogóle losowo się rozbija samolot? Teren się generuje. Patrzcie, aż gdzie walizkę wyjebało, aż tam na Ile to walizek jeszcze jest? Teren się generuje losowo? To nie zależy od tego, czy za każdym razem mapa wygląda tak samo u każdego? Też możecie napisać w komentarzu. I jeszcze raz przypominam, łapkę w górę, subskrypcję. Ja się nie obrażę, jak będziecie mi... Opa, dwie na raz otworzyłem, tak o. Ja się nie obrażę, jak będziecie mi w komentarzach podpowiadać. Bo tak jak mówię, pierwszy taki poważny kontakt mój z tą gierką. Jakoś serii też nie oglądałem. U Isamu kiedyś Biskupin tylko, no ale to każdy oglądał, wiadomo. I to nie oglądałem wszystkiego, tylko jakieś tam odcinki pojedyncze. O! Potężny zamach potężnego włodarza. Kurwa, burza się nagle zląkłem strasznie. Ile ten żółw ma HP? O! Udupiłem go w końcu. Ty normalnie żółwia wykroił, pod pachę wziął. <laughs> No. Wygląda jak wygląda. Dusisz tarmo... Dobra, nieważne. Jakieś tam oznaki cywilizacji tu są. Pytanie, skąd ta łódka? Ja bym się gdzieś... Grób. Okej, czyli ktoś tu przeżył jeszcze chyba. Kasety jakieś. To ta łódka tam, no. Można wykonać nowy przedmiot. Naciśnij B, aby podręcznik odpalić. Okej. Ty, a może tu? Może tu. Tu tak ładnie z widoczkiem, ale jednak troszkę w lesie, nie? No dobra. I tu się będę budował właśnie. O kurwa. O! Chodź. Ale się wystrasz... Ale drą te mordy tej. Znalazły mnie już. Ty, dziewczynę mają nawet. No, najwięcej się drze, kurwa, women. Chodź, chodź, kurwa, chodź. Ła! Co? U, kurwa, wlazł na drzewo. Pa jak włazi, pa, pa, pa. Chodź, kurwa. Ale dostał ciosa, zęby zgubił.
Gubi zęby. O ty kurwo. Ile on ma HP? Uciekł na drzewo. Niebezpieczny jest. Ale jest szybki, pa. Jeszcze z tą nie skończyłem. No! Mamy go. Kroję go od razu. No. Może już tu nie przyjdą przynajmniej. Zakażenie. Kurwa, trzeba chodzić myć dupę też. Niedobrze. Z tego co wiem, to z tych ich ciał można robić ten. Takie totemy, że one będą się bały podchodzić. No, uwaga! Leci! Leci! Uwaga! Pięknie. O! O coś takiego mi chodzi, nie? Ty, wróbel go zjadał. Pa, poleciał już. Za mało patyków? Nie ma problemu. Zeżarłem coś. A gdzie mam siekierę? Znajdź jedzenie? A ja mam jedzenie przecież. Surowe mięsko mam. Batoniczka mam. Dobra. Taki fajniejszy Minecraft można powiedzieć. Taki Minecraft dla starszych trochę, co? Dobra. A ty, a co z tym? Tego się już chyba nie pozbędę, co? No trudno. Ognisko, palenisko. Dwa kamienie jeszcze dawaj i dawaj, dobra. I normalnie mogę rozpalić w palenisku. Essa to na przykład. To jest chyba fajniejsze schronienie. Też jakoś tutaj niedaleko ogniska bym postawił. Mało materiału. Kurwa. Kto to widział? Ty, no pierwsza noc. Na razie dość spokojnie się zapowiada, nie? Bo jak to tak? Można spać i można C zrobić zapis. Okej, to sobie zrobimy. Miejsce pierwsze. Zapisik. I Z do spania. Ciekawe, czy kanibale nas budzą. Okej, jest rano. Tu nawet mniej więcej godzinę nam pokazuje, jaka jest. Jest rano. No, przykro mi, wróbelku. Jedzenie jest ważne. Normalnie drwal Bogdan, nie?
Zbiera wszystko, chodzi. Patrzcie, jaka wycinka. Powiem wam ogólnie, że kiedyś, no nie wiem, czy mogę mówić takie rzeczy, ale kiedyś z chłopakami, jeszcze jak byliśmy młodsi, to często na ferie też robiliśmy podobne takie jakby kempingowe rejony u nas na wsi. No i też takie drzewka spadały czasami, no nie mówię, że nie. Ale to wiecie, na potrzeby ogniska, ogrzania się i przetrwania, tak? Nie to, że samowolka. Te drzewka i tak już były pozaznaczane X-em, czyli że do wycinki były. Także na chillku. Ale wiecie, nie wiem, czy z tymi pniakami coś da się zrobić. Ale ciosa dostał. Ej, a gdzie jest? A jest, mogę zjeść. Dobra, upiekło się. Podjadłeś? Super, kolki sobie popij. Cyk, super. Dobra, mamy pół głodu. To sobie pójdziemy odwiedzić ten jacht, o którym rozmawialiśmy. Sobie też po drodze pozbieram, jak coś się da pozbierać. I żółwi. Będzie można chodzić na polowanie żółwi. Pewnie ryby jakieś będziemy mogli łowić też. Też zawsze jakieś żarełko się ogarnie. Czujesz głód, znajdź jedzenie. No to na spokojnie. Na spokojnie, byczku. Może tam będzie jakaś broń nowa. Może jakieś schematy do budowania, czy coś. Nie wiem, co tutaj może być konkretnego. No jest też koło ratunkowe. A, nurkuje normalnie chłop. Czasopismo. Z którego roku? Kurwa, z 1984. A który mamy teraz? No jest coś. Jakiś sos tabasco. Jakieś zdjęcia. Miś. Zaginął. Zachary jakiś zaginął. 12 lat miał, okej. Nie wiem, po co te drobne. Może przetopimy i zrobimy z tego jakąś kozak broń. Picie. Matka. Kanibali ta, co rodzi. Żarełko. Aha, możemy spać na tym jachcie. Zapisywać też. Czyli tu też można mieszkać bez budowania schronu. No, kodu nie znam niestety. W ogóle zobaczcie, ile to jest truchła, nie? Ty, może to ten gość tu mieszkał na tym jachcie kiedyś. Butle z tlenem. Może to ten gość mieszkał na tym jachcie, ten co nam Timiego porwał. Może on tu przebywał kiedyś, mieszkał sobie. Krzyż, także no... Wygląda na to, że człowiek, chrześcijanin, katolik. Tak. Lina. Kolejna lina. Kolejna lina. No okej. I co? I to tyle, tak? Chyba że...
Ty no głowa. Normalnie żywcem. Chłop nie zdążył zjeść nawet. Tu jest jakaś budowla. Jakaś świątynia. Rysowana taka. No to ładnie. To ładnie, słuchajcie. To niezłe rzeczy tutaj. Nasz chrześcijanin tańczy. A jakbym zanurkował, może pod łodzią coś jest. Jak się tu kurwa pływa, żebym się nie utopił zaraz. Szybko wdech wziął. Ty, no nie mogę pod łódź wpłynąć. Dobra, trudno. Wychodzi na to, że nic tam nie ma. Te rekiny tam leżą, nie? Z nich pewnie można też żarełko sobie wziąć, usmażyć na ognisku czy coś. Statystyki mamy, okej. Sytość, pancerz, wytrzymałość, energia, zdrowie. Zdrowie psychiczne, okej, to też jest ważne. Sprawność fizyczna, waga. Głodny jestem. Pierwszy dzień. Sygnały, łóż sygnał, nigdy nie trać nadziei. Potrzebne przedmioty, SOS. Okej. Zrobimy. Nie wiem, w ogóle ten gość ma jakieś imię? On jest jakoś ochrzczony, czy tylko Timmy ma imię, a on to jest jego... To jest stary Timmy'ego po prostu, nie? Stary Timmy'ego i Timmy. Jezus, to ja się zmęczyłem. Już się wystraszyłem, że jakiś dzikus mnie pod pachę chce już zabrać i do jaskini zawlec do tej matki ze zdjęcia. No i co? No i zrobiłem. No i zrobiłem. I co? SOS jak się patrzy, zoba. Jakie ładne. Ja czuję, że będę grał w tą gierkę nawet poza odcinkami albo i streamami, bo naprawdę fajna giereczka. Czemu ja w to wcześniej nie grałem? No może dlatego, że nie miałem kupioną. A powiem wam, że podejście do tej gry robiłem jeszcze dawno, dawno, dawno temu. Jeszcze początki, no może nie jeszcze takie początki, ale kilka dobrych lat temu i mój komputer jeszcze nie pozwalał dość przyjemnie i płynnie pograć w tą gierkę, nie? Miałem taki komputer i to nie jeden w swoim życiu, młodym. Także no nie grywałem zbytnio w giereczki takie fajniejsze, nowsze, bo nie było po prostu do tego, wiecie, warunków. A teraz, panie, teraz o, widziałeś odcinek, jak Szymon ledwo kartę graficzną zmieścił, taką dużą kupił, potężną. Ledwo się zmieściła do budowy. Dobra, pokaż mi inventory. No jest. Aha, czyli ja muszę na przykład to połącz, połącz. Okej. Mogę odsłuchać? Muzyka gra.
Fajne, fajne, no, no. Mogę wyłączyć, okej. Co tu jeszcze byśmy mogli... Stojąca pochodnia. To też sobie zrobimy. Na przykład tu, nad brzegiem, żebym widział, gdzie jestem. Daj jednego patyka i kamienie. No i podpalamy, nie? Ona się chyba będzie ciągle palić. Nie, nie będzie się ciągle palić. Ale będzie można je podkładać, więc spoko. Na noc trzeba będzie je rozpalać. Tu jest nasze palenisko, ognisko. Tu sobie postawimy jeszcze jedną taką pochodnię. W tym miejscu. Ty, no faktycznie, te kamienie się odnawiają, więc spoko. Fajnie, fajnie, mi się to podoba. Że nie będziemy musieli na drugi koniec mapy na przykład gdzieś tam latać po materiały, nie? A ciekawe, czy drzewa odrastają, czy trzeba sadzić na przykład. No aż tak, wiecie, już to są takie moje pomysły, można powiedzieć troszkę absurdalne, ale sadzenie drzew w The Forest? Normalnie. Łazisz i sadzisz. Pokaż jakiegoś patyka. Burza idzie. Ale to sobie prześpimy ją raczej. Dobra. Te drzewo autujemy stąd. Nie podoba mi się. Nie wiem, jak schować. Nie wiem, jak schować zapalniczkę. Jak mi się gaz skończy w tym biku, to będzie. Skąd ja teraz wezmę gaz? Nie, nie odpalaj. No i dobra. Jakąś taką zamkniętą bazę sobie zrobimy, nie? Zajebista giereczka. Ja czuję jej klimat. Taki Minecraft, ale trudniejszy, o wiele trudniejszy. Ty, dawno nie było tych. Skurczysynów, nie? Boją się tu przyjść. Jak zaciukałem im jednego z wioski, to teraz pogrzeb nie wiedzą, jak mają zrobić. No, leci. Leci kolejny. Ale piękne obalenie, moi drodzy. Bardzo ładne. Potrzebne przedmioty to są. No dobra, to ławeczkę sobie zrobimy też. Na przykład tu z widokiem na morze.
I co? I siedzisz i kontemplujesz i czekasz na nich, nie? I czekasz na tubylców. Normalnie, obserwacja jest, na bieżąco. I tu. W naszym ognisku. Ale teraz szybko dopala się. A na przykład jak wezmę patyk pod pachę, to nie można tu dokładać patykami? Nie mogę, tylko liście, okej. Liście albo pieniądze. No dobra. Tak to wygląda. Co tu jeszcze ciekawego? O, żyrandol, normalnie całą chatę, nie? Budkę dla ptaków robisz. Ramka z patyków. Sztos. Altana. Uuu, altana to też by mogła być fajna. Dobra, widzowie. To na pierwszy odcineczek to chyba byłoby tyle, nie? Tutaj położyć się spać trzeba. Naszym bamberem. U! Kurwa! Podpaliłem się jeszcze! Zjedz, zjedz coś, kurwa, bo cię zaraz zeżrą. Co jest? Co jest, panowie? Nie, nie pal się, Szymon. Pa, idzie, idzie! Chodź! Dostał bułę. Jakiś prezes przyszedł. Nie. Dwóch na raz robię. Tak jesteś cwany? Pist! Pist! Jeb go! Ło! U, zajebałem go. A ty dostaniesz taką bułę, a pa, jak się kopytami się nakrył. Ty jeszcze stoisz! Kurwa, masz szczęście. Chodź tu. Chodź tu. Krój go. Krój go. A jak szybko wstał. No pod klubem chłopaki tak szybko. O Jezus! Ale bije mocno. Chłopaki pod klubem tak szybko nie wstają, nie? Po ciosach. Jak on. O ty kurwo. Weź, bo nie mam HP. <laughs> Nie mam HP, idź stąd. No. Poddał się. Poddał się chyba. Pałka z głową do ekwipunku. Normalnie, znalazłem ten, broń jakąś. Dawaj kolejnego tu. Ty, ale odpuścił nam, uciekł, nie? Ja będę musiał jakiś tu basen sobie zrobić do mycia. Żeby nie latał ciągle do tego. Słyszę go. Jest! Jest, kurwa, psychol jakiś. Co jest? Andrzejek! Idź stąd. Idź stąd. Ara liście podłożę. Żebym cię lepiej widział. A! Bój się, kurwa.
Kolejny gdzieś jest. Nie, no dajcie mi spokój, już chciałem odcinek skończyć. Drze tę mordę. Jezus. Nie, no kurwa. Zginę, nie? Szybko, do wody, Szymon. Gaś, gaś. No zginął w wodzie. Nie, no powlekły mnie. Kurwa. Ej, ale żyje. O kurwa, wiszę gdzieś. Serio? Nie zabrały mi broni? Ale głupie. Co ja mam teraz zrobić? Aha, uwolnić się. Dobra. Głupie są te kanibale. Ale mają jaskinię straszną. Co oni ci zrobili, mordo? O, pieniądze. <laughs> On jest do jakiejś liny tej przywiązany, nie? Ja sobie po tej linie mogę wyjść. To pytanie, czy ja chcę stąd wyjść? Czy jeszcze nie? Bo mi nic nie odrzuca. Gaz się nie kończy? Aha! Czyli tym sposobem odnaleźliśmy tych pasażerów. Jest dużo rzeczy jakichś. Mapa. Mamy mapę teraz. Jednak dobrze, że zginęliśmy tak po części. Myśleli, że ja uschnę. Nie ma! Szymona tak łatwo nie pozbędziesz się. Jak z tasiemcem. Ciach, ciach, ciach. Ciekawe, czy jesteśmy daleko od obozowiska, nie? Dobra, dodatkowe baterie. Oni tu mają ogień w ogóle. Czaszka. Kolejna. Wiadomość. Co? To chyba o naszym synie było. Boże, ja nie wiem, czy tam iść w głąb. Czekolada. Palce. Tu palce wiszą, nie? Nie wiem, czy iść tu w głąb, czy znacznik postawić, słuchajcie. O Jezus, nie, ja jeszcze nie jestem gotowy na takie wyprawy. Nie ma mowy. Zrobimy tu znacznik. Wyjdę na górę i zrobimy znacznik.
Kurwa, jestem w ich wiosce. Normalnie jestem w ich wiosce. O cię luj. Dawaj znacznik mi. Gdzie są te znaczniki? Znacznik z patyka. Dawaj, robimy to. Żółty znacznik to będzie wioska kanibali. To trzeba będzie pamiętać. Co to jest? Czemu oni go piłkami nafaszerowali? Pojebowo, ty. Pojebowo. Laptop. MacBook, normalnie. Okej. Kolejnych pasażerów poznajdowałem. To jest wybuchowe? Nie. Picie. Dobra. Nie, słuchajcie, wiecie co? My sobie tu kiedyś wrócimy. Żółty znacznik, Szymon, pamiętaj, żółty znacznik. My sobie tu kiedyś wrócimy. Ja biegnę od razu na chatę. Niski poziom energii, zjedz coś lub odpocznij. Chłopie, batonika, pa. Batonik zjedzony, jest git? I poznajdowaliśmy sporo tych pasażerów. Pa, patykiem mnie próbuje pizgać. Co, najpierw mnie porwałeś, a teraz co? Turla się. No chodź, chodź. Wymiękasz? Chodź. Ale ma uniki, ty, on z cyrku uciekł. No. Będzie mi tu fikał. Do domu nie dadzą wrócić. Chuje. Idzie za nami? Nie. Chyba nie. A ta roślinka? To się drzesz tam. Ej, nie aż tak daleko mnie zaciągnęli, okej. Myślałem, że dalej. A my już jesteśmy prawie na miejscu. Ale już wiem, czemu tak blisko, już wiem, czemu tak często mnie nawiedzają, bo mają blisko. Jak się drze, kurwa, małpolut jeden. Ale mi patykiem przykurwił. <laughs> Baseballa. Do spania. No, ciężko, ciężko się tutaj żyje. Trudni sąsiedzi są. O, jeszcze wrona dostała. <laughs> Dobra. Dobra, wróciliśmy do obozu, czyli jak zginiemy, jak... No, jak zginiemy, można powiedzieć, to nie... Aha. To nie jest gra stracona, tylko oni nas zaciągają do swojej wioski. Jakiejś tam, którejś tam. Okej. Dobrze wiedzieć. Dobra, rób zapis, Szymon. I kończymy. I kończymy na dzisiaj. Masakra, ty.
To co? Dzięki serdeczne w takim razie za obejrzenie pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało, że będziecie chcieli więcej. Taki format, wiecie, troszkę rozrywkowy, troszkę jednak, żeby zabić czas, żeby coś też mieć wrzucić na kanał. Gameplaye też miały być na tym kanale. Dawno tego nie robiłem, nie montowałem, nie wrzucałem, ale trzeba do tego wrócić, do jakichś fajnych giereczek. Także zostaw komentarz, żółwiczek dla ciebie, łapeczkę również możesz zostawić. I do następnego odcinka. Na razie.